Cześć kluseczki, witam Was. Kształt i wymiary deski do krojenia przedstawione na rysunku. Powierzchnia tej deski w centymetrach jest równa. Dobra, ja sobie bym dorysował tutaj takie coś i wtedy jak mam tu 20 na 20, to jest kwadrat 20 na 20, to będzie na pewno 400 centymetrów kwadratowych. Ale jeszcze brakuje nam to z tym półkolem. No ale już widzimy, że albo będzie A, albo C, bo mamy tam po 400. Tutaj mamy okrąg o promieniu, tutaj jest 2 promień, co nie? Tylko tak, jeżeli, nie 2, przepraszam, jak to jest 20, a to jest 4, to jedna kratka ma 5, to on będzie miał promień 10. 10 będzie miał promień. I teraz tak, pole tego okręgu całego to będzie pi r kwadrat, czyli pi razy r, czyli tam było, już namazałem strasznie, 10. 10 do kwadratu, czyli będzie 100 pi miało pole całego okręgu, co nie? Ale jeżeli mamy połowę, no to połowa tego pole fragmentu okręgu, nie, PO2 nazwę to, to będzie miało 50, bo to jest połowa okręgu całego. I teraz suma to będzie 400 plus 50 i to będzie odpowiedź jak najbardziej A. Podchwytliwie tutaj zostawiają plus stówę dla tych, co policzą jakby pole całego okręgu, a tu trzeba 50% jego policzyć. 10 do kwadratu 100, bo 10 razy 10. W tym odcinku tyle, no bo to jest suma tych dwóch, o, tego i tego. To jest pole kwadratu, a to jest pole pół okręgu. W tym odcinku tyle, dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli film mi się podobał, zapraszam serdecznie do udostępnienia go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku.
Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!